Wybierając hotel na wyjazd narciarski, należy oczywiście zwrócić uwagę na położenie hotelu. Czy jest on na stoku, co by było najlepsze, czy jest położony tuż obok gondoli, czy gdzieś głębiej, na przykład w dolinie. Drugi punkt, na który warto zwrócić uwagę, to transport. Czy mamy dostęp do skibusa, na przykład lokalnego, którym dojedziemy na stoki. Kolejna sprawa to oczywiście wyżywienie. Możemy tutaj wybrać opcję tylko ze śniadaniem albo ze śniadaniem i obiado kolację. Wszystko zależy od Was. Kolejną bardzo ważną sprawą jest ski room, czyli miejsce, w którym zostawimy na noc nasze narty oraz buty do wysuszenia. Zwróćcie też uwagę, czy hotel oferuje pewnego rodzaju pakiety, czy na przykład w cenie pobytu dostaniecie wejście na lokalny basen, a być może skipass w cenie, w ofercie freeski. Na koniec zwróćcie także uwagę przy rezerwacji hotelu, gdzie zostawicie wasz samochód. Czy zostawicie go na parkingu przy hotelu, czy jest on bezpłatny, czy dodatkowo płatny, czy może znajdzie się dla was miejsce na przykład w garażu podziemnym.